Wybrany, przyjmij to przesłanie z powagą. Coś porusza się w niewidzialnym świecie, subtelne jak wiatr poprzedzający burzę. Dziwna energia powoli osiada, bez rozgłosu, w kulisach twojej codzienności. Może twoje oczy jeszcze tego nie zauważyły, ale ktoś bardzo blisko ciebie dostrzegł to zakłócenie wcześniej niż ty sam. To nie strach ani bezpodstawne podejrzenia. To duchowe rozeznanie, czyste i bezpośrednie, pochodzące z wysoka. Ten niepokój to odpowiedź. Ostrzeżenie, które dotarło z precyzją. A imię, które jest z tym związane, zaczyna się na literę M. To nie przypadek. I nie jest to tylko niejasne przeczucie. To jasny znak dla tych, którzy mają uszy wyczulone na to, co święte. Zanim zbagatelizujesz to uczucie lub potraktujesz je jako zbieg okoliczności, weź głęboki oddech i zastanów się. Właśnie teraz, gdy twoje oczy czytają te słowa, niebo próbuje interweniować. Bóg działa w doskonałym czasie. I ten moment to właśnie ten czas. Czasami Boże ostrzeżenie nie przychodzi z hukiem, ale jako subtelny dyskomfort. Komentarz, który lekko rani, zmiana tonu, pozornie niewinna postawa, która odbiera ci pokój bez wyraźnego powodu. Głos Ducha Świętego nie jest hałaśliwy. On szepcze do uważnych. I właśnie teraz próbuje cię obudzić, zanim przekroczysz niebezpieczną granicę. Granicę, która może oddzielić cię od misji, jaką Bóg zaplanował dla twojego życia. To przesłanie mogło dotrzeć do ciebie przez kogoś, komu naprawdę na tobie zależy. Kogoś, kto w ciszy obserwuje drobne gesty, niespójne słowa, zmienione spojrzenia. Może ta osoba nic nie mówi, ale czuje, że coś jest nie tak. Obecność, która wywołuje ten niepokój, może wydawać się czarująca, pociągająca, wręcz niezbędna w twojej codzienności. Ale prawda jest taka, że niesie ona ze sobą duchowy ładunek, który nie rezonuje z twoją duszą. Ci, którzy znają cię głębiej, wyczuwają to. Nie potrafią tego dokładnie wytłumaczyć, ale wiedzą, że coś jest nie tak. Drobne manipulacje, słowa, które wprowadzają zamęt, decyzje, które wysysają twoją energię. To wszystko jest realne. Nie ignoruj tych znaków. One nie są drobne. To pierwsze iskry bitwy, która zaczyna się po cichu, ale może oddalić cię od światła. Biblia ostrzega nas o tym, złe towarzystwo psuje dobre obyczaje. Jeśli poczułeś ścisk w piersi podczas czytania zrozum, to duchowa wrażliwość. To nie panika. To twoja dusza próbuje otworzyć oczy twego ducha, zanim upadek przybierze formę komfortu. To ostrzeżenie nie ma na celu wywołać strachu. Przyszło, by przygotować cię. Jak pochodnia, która została ci powierzona, abyś oświetlił swoje otoczenie, zanim ciemność stanie się zbyt gęsta, by ją pokonać. Przyjrzyj się uważniej ludziom wokół ciebie. Zapytaj siebie bez ogródek, kto mnie buduje, a kto oddala mnie od istoty, jaką Bóg we mnie złożył.
Zostałeś powołany z konkretnym celem. Nie po to, by błąkać się w ciemności, ale by iść z jasnością i siłą ścieżką, którą niebo z taką starannością dla ciebie zaplanowało. A Bóg, w swej nieskończonej miłosierdziu, zawsze wysyła znaki przed przepaścią. Wróg nigdy nie pojawia się z odrażającą twarzą. Przychodzi w serdecznych uściskach, słodkich obietnicach, precyzyjnych pochlebstwach. Dlatego bądź czujny. Zło ukrywa się za dobrze wyćwiczonym uśmiechem. Przenika się w kruche sojusze, w więzi tworzone przez brak, a nie przez prawdę. Przeciwnik nie wali w drzwi z impetem. On prosi o pozwolenie z uprzejmością i osiedla się po cichu. Jeśli czujesz, że to przesłanie mówi bezpośrednio do twojej duszy, ogłoś swoją czujność już teraz. Napisz w komentarzu 777. Ta liczba to znak duchowego przebudzenia, przymierza z niebem. To twoja deklaracja. Jestem czujny. Jestem gotowy. Chcę widzieć oczami ducha. A jeśli dotarłeś aż tutaj z otwartym sercem, wiedz, że niebo już zaczęło działać na twoją korzyść. Nie jesteś sam. Istnieje niewidzialna armia, wysłana przez Boga, która staje przy twoim boku za każdym razem, gdy wybierasz przebudzenie. Nie traktuj tej chwili jako zwyczajnej. Ona taka nie jest. Wielu próbuje ignorować wewnętrzne szepty. Starają się stłumić ten niepokój. Ale ci, którzy mają duchową wrażliwość, słyszą to wołanie i zmieniają kierunek, zanim nastąpi uderzenie. Może próbujesz usprawiedliwiać czyjeś zachowanie. Przekonujesz siebie, że to tylko faza. Ale prawda jest taka, że Bóg widzi to, co ukryte. A ty, jako umiłowane dziecko, również musisz to zobaczyć. Jezus, który był miłością w ludzkiej postaci, również wiedział, kiedy nie ufać. Przenikał to, co ukryte w sercach. I nauczał, że miłość nie oznacza ślepoty. Kochać nie znaczy pozwalać się zatruwać obecnościami, które oddalają cię od tego, co czyste. Zwróć uwagę na to, co mówi się pod twoją nieobecność, na gesty, gdy nie patrzysz, na spojrzenia, które trwają dłużej, niż powinny. Ktoś blisko ciebie zrozumiał to zakłócenie, zanim ty sam je dostrzegłeś. Ta osoba odebrała coś duchem, czego oczy jeszcze nie rozszyfrowały. Posłuchaj tej intuicji. Ona nie pojawiła się znikąd. To odpowiedź. To kierunek. I jeśli dotarłeś aż tutaj, zostań ze mną. Za chwilę odmówimy modlitwę, która aktywuje twoją duchową wrażliwość, wzmocni twoje postrzeganie i napełni twoją duszę pokojem pochodzącym prosto z Bożego tronu. Ale zanim to nastąpi, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zasubskrybuj to święte miejsce. Nie trać kolejnego dnia bez dostępu do przesłań, które nie tylko informują, ale i aktywują to, co w tobie najwyższe. To portal wybranych.
Tutaj każde słowo jest przekazywane z troską, nie po to, by się podobać, ale by przebudzić. A jeśli pragniesz czegoś więcej, klub członkowski czeka na ciebie z ekskluzywnymi treściami, głębokim prowadzeniem i energetycznymi narzędziami do ochrony twojej ścieżki. W linkach poniżej znajdziesz narzędzia stworzone z intencją, to nie są zwykłe przedmioty, ale duchowi sprzymierzeńcy. Każda modlitwa, każdy gest wsparcia, każda ofiara są widziane przez niebo i mają moc przemiany rzeczywistości. Nie lekceważ tego, co czujesz. Nie próbuj racjonalizować tego, co duch już ci objawił. I pamiętaj, prawdziwe niebezpieczeństwo rzadko ma twarz wroga. Ono przychodzi przebrane za rozwiązanie, udające towarzystwo, podszyte czułością. Wybrany, to jest twoje wezwanie do przebudzenia, do jasnego widzenia, do działania z wiarą i stanowczością. Twój pokój jest zbyt święty, by go oddawać. Chroń to, co dał ci Bóg. Nie zostałeś stworzony, by żyć w zamęcie, lecz by być prowadzonym przez prawdę. A teraz przygotuj się. Pomodlimy się razem. Bo od tej modlitwy twoje duchowe widzenie zostanie przywrócone, twoje rozeznanie wzmocnione, a niebo pokaże ci, kto naprawdę stoi przy tobie, a kto tylko jest obok ciebie. Ta osoba, która obserwuje cię w ciszy, w rzeczywistości próbuje cię chronić. Ona duchowo wyczuwa coś, co ty być może ignorujesz z przyzwyczajenia, z uczucia lub z lęku przed stratą. Ale jeśli to będzie trwało, może być za późno. Może odciągnąć cię od pierwotnej ścieżki i przygasić twoje wewnętrzne światło. Dziś to nie jest zwykły dzień. To moment twojego przebudzenia. To przesłanie przyszło jako duchowa zbroja. Nie lekceważ boskiego prowadzenia, które przychodzi przez rozeznanie. Przyjmij teraz postawę tego, który został powołany. Bo ty zostałeś. Ten, kto jest wybrany, nie zostaje w cieniu. On chodzi w prawdzie. On kroczy z Bogiem. A z tą świadomością przychodzi również odpowiedzialność za ochronę tego, co zostało ci powierzone. Pozwól, że opowiem ci coś, co głęboko mnie poruszyło. To była kobieta o żywej wierze i otwartym sercu, z tych, które wierzą w dobroć, nawet gdy wszystko wokół mówi coś przeciwnego. Miała przyjaciółkę, która wydawała się być darem od Boga. Ta przyjaciółka była zawsze obecna w chwilach bólu, decyzji, w momentach największej wrażliwości. Była tą osobą, która wiedziała, kiedy się pojawić. Ale to, co wyglądało na troskę, z czasem okazało się przebraną iluzją. Rozmowy, które powinny były umrzeć w milczeniu, zaczęły krążyć. Obiecujące szanse znikały w tajemniczy sposób. A pokój, który wcześniej był naturalny, teraz nieustannie był zagrożony.
Ta kobieta próbowała to usprawiedliwiać, przebaczać, zrozumieć. Aż pewnego dnia rozejrzała się wokół i zobaczyła, że niemal wszystko zostało skażone. Zerwane relacje, nadszarpnięta wiarygodność, ciche, ale głębokie wewnętrzne wyczerpanie. Wtedy powiedziała coś, czego nigdy nie zapomnę. Pomyliłam ciągłą obecność z lojalnością. Myślałam, że dostęp oznacza zaufanie. Może właśnie teraz ty jesteś w tym miejscu. Może pozwalasz się otoczyć osobie, która wydaje się ciepła, ale powoli wysysa z ciebie energię i odciąga cię od twojego celu. Nie każdy uścisk jest schronieniem. Czasami to pułapka. Jezus już nas przed tym ostrzegał. Uważajcie na tych, którzy wyglądają jak owce, ale kryją w sobie wilka. Niebezpieczeństwo często nie ma postaci jawnego zagrożenia. Przychodzi przebrane za stałą obecność, gotowe uśmiechy i słodkie słowa. Jeśli te słowa rezonują głęboko w twoim wnętrzu, nie ignoruj ich. To może być ostatnie ostrzeżenie przed upadkiem. Może właśnie teraz ktoś coś planuje, może jakaś prawda została ukryta, może jakaś obecność wysysa twoją siłę, a ty jeszcze tego nie zauważyłeś. Czas jest teraz. Nie jutro. Powstań. Proś o klarowność. Błagaj Boga o odwagę, by odciąć więzi, jeśli zajdzie taka potrzeba. Bo jest napisane, jeśli brak ci mądrości, proś Najwyższego, a On da ci ją bez miary. Nie zostałeś stworzony, by żyć w chaosie, ani by iść z tymi, którzy osłabiają twoją duszę. Masz prawo i duchowy obowiązek chronić ścieżkę, którą wyznaczyło ci niebo. I wiedz, najniebezpieczniejszy wróg nie zawsze nosi maskę. Czasami ma znajomą twarz. Litera M może wydawać się nieistotna, ale, a co jeśli to właśnie wskazówka, której niebo używa, by cię ostrzec? A co jeśli to klucz do wszystkiego? Dziś chcę otworzyć twoje oczy na cztery oblicza, które mogą kryć się za tą literą. Cztery typy obecności, które, jeśli nie zostaną rozpoznane na czas, mogą osłabić twoją duszę, sabotować twoją misję, a nawet oddalić cię od Bożej woli. Pierwsze z nich to tak zwany fałszywy przyjaciel. Ten, który wie, gdzie uderzyć. Zna twoje rany, twoje słabości, twoje najintymniejsze historie. Ale zamiast je chronić, wykorzystuje je do manipulacji. Taka osoba nie konfrontuje cię wprost. Ona chwali, szepcze, udaje troskę. Ale za uśmiechem kryje się osąd, ukryte plotki i porównania, które osłabiają twoje serce. Jej lojalność trwa tylko tak długo, jak jesteś użyteczny. Gdy się oddalasz, pojawia się poczucie winy, zmęczenie, wątpliwości. Jakby coś zostało z ciebie wyssane. Pamiętaj, Judasz również nazywał Jezusa mistrzem.
I zdradził go pocałunkiem. Uważaj na tych, którzy zbyt szybko chcą mieć dostęp do twojego wnętrza, którzy domagają się twoich sekretów, zanim dowiodą, że zasługują na zaufanie. Prawdziwy przyjaciel buduje w ciszy, koryguje z miłością i zostaje nawet w twoich najgorszych dniach. Fałszywy przyjaciel celebruje twoje zwycięstwa publicznie, ale w sercu zazdrości. On nie modli się za ciebie, on patrzy, jak upadasz. A gdy upadniesz, ukrywa ulgę pod maską współczucia. Żądaj sobie pytanie, czy ta osoba mnie kocha, czy mnie wykorzystuje? Czy mnie inspiruje, czy osłabia? Odpowiedź może zaboleć, ale może też ocalić twoje życie. Drugi profil to kolega, który udaje sojusznika. Czasem wojna nie jest wypowiedziana. Dzieje się w niedopowiedzeniach, w miejscu pracy, w kulisach codziennej rutyny. Ty dajesz z siebie wszystko, jesteś uczciwy, dążysz do doskonałości. Ale jest tam ktoś, kto nieustannie próbuje cię zdestabilizować, prowokować potknięcia, siać insynuacje. Dokładnie tak, jak zrobiono z Danielem, bez skazy, a mimo to otoczonym pułapkami zrodzonymi z zazdrości. Taka osoba nie atakuje wprost. Myli twoje imię na zebraniach, pomija cię w decyzjach, zasiewa wątpliwości w kluczowych rozmowach. Wydaje się to drobne, ale działa jak trucizna. Oni biją ci brawo jedną ręką, a drugą cię oskarżają. Ale pamiętaj, Daniel nie odpowiedział gniewem. Uklęknął, modlił się, a niebo zamknęło paszczę lwom. Zrób to samo. Trzeci typ zagrożenia jest jeszcze bardziej intymny. Partner uczuciowy, który skrywa sekrety. Czasem jesteśmy tak spragnieni więzi, że akceptujemy każdą obecność jako towarzystwo. Czujesz, że coś jest nie tak. Nie potrafisz tego nazwać, ale to czujesz. Próbujesz siebie przekonać, że to tylko przesada, brak cierpliwości. Ale to może być Duch Święty, który krzyczy w twoim wnętrzu, odejdź stąd. Ten rodzaj związku nie buduje. On ogranicza. Zaczynasz usprawiedliwiać nieobecności, tłumaczyć chłód, przyjmować połówki, jakby były całością. Ale Bóg nie stworzył cię, byś żył w połowie. Miłość, która więzi, manipuluje i szantażuje emocjami, to nie miłość. To więzienie pachnące perfumami. Nadszedł czas, by modlić się z autorytetem. Panie, pokaż mi, kto jest przy mnie z powołania, a kto z interesu. Daj mi siłę, by odciąć to, co wysysa moją esencję. Pamiętaj o historii Samsona. Ufał Dalili mimo tylu znaków. Nie potrzebowała miecza. Wystarczyło jedno cięcie włosów, by odebrać mu siłę. Ile razy ty również pozwalasz na niewidzialne cięcia? Cięcia w wierze, w tożsamości, w swojej wewnętrznej sile. Może to M w twoim życiu nie trzyma nożyczek, ale przynosi nieobecności, które bolą. Milczenia, które krzyczą. A jeśli właśnie teraz jesteś w tym miejscu, to jest moment przebudzenia. Wybierz widzenie. Wybierz reakcję. Wybierz pełnię życia.
Niebo już dało ci znaki. Teraz ruch należy do ciebie. Oni ignorują twoje zasady, odwracają wzrok, gdy wspominasz imię Boga, drwią z twojej wiary subtelnym uśmiechem i, z wyreżyserowaną czułością, delikatnie oddalają cię od tego, co nadaje sens twojemu istnieniu. To nie jest troska. To rozproszenie przebrane za uczucie. Bóg nigdy nie zażądałby od ciebie, byś poświęcał duchowe rozeznanie w imię chwilowej namiętności. Związek, który tłumi głos Boży, niechybnie popchnie cię w emocjonalną przepaść. Biblia mówi jasno, nie ma wspólnoty między światłem a ciemnością. Prawdziwa miłość prowadzi do prawdy, nie oddziela od niej. Ona rozjaśnia, nie miesza. Umacnia, nie uciska. Jeśli to, co czujesz, to emocjonalne zmęczenie, duchowa pustka i ciężar tłumaczenia tego, co tylko ty rozumiesz, nadszedł czas, by odważnie się zastanowić. Może to nie jest miłość, ale eleganckie, ciche i uporczywe odejście od drogi, którą Bóg wyznaczył dla ciebie. Dotknijmy teraz bólu głębszego, tego, który rodzi się w samym domu. Kiedy więź jest krwią, mamy tendencję do tolerowania tego, czego nigdy nie zaakceptowalibyśmy u obcych. A ten typ M działa podstępnie, bo jest z rodziny. Przypomnij sobie Kaina i Abla. Dwóch braci, dzieci tych samych rodziców. Jeden oddał Bogu to, co najlepsze. Drugi, z lekceważeniem. A kiedy Bóg uhonorował tego, który był wierny, zazdrość Kaina wybuchła gniewem i zakończyła się rozlaną krwią. Ale najbardziej przerażająca była odpowiedź Kaina: czy jestem stróżem mego brata? To uczy nas, że zło nie zawsze brzmi jak agresja. Czasem ukrywa się w zdaniu, chcę tylko twojego dobra. Może przyjść przebrane za porównanie, cichą rywalizację, winę podaną jako troskę. Czasem to, co nazywa się zdradą, w rzeczywistości jest próbą kontroli. Jest cienka granica między mądrą radą a emocjonalnym naciskiem. I tak, masz prawo, a nawet duchowy obowiązek, by stawiać granice, nawet wobec tych, którzy dzielą z tobą dna. Sam Jezus, patrząc na tłum, wskazał na tych, którzy pełnili wolę Ojca i powiedział: to jest moja matka i moi bracia. Bo prawdziwa miłość rodzinna nie tłamsi. Ona wspiera, szanuje, nie gasi twojego światła, by zabłysnąć. Jeśli więź wymaga, byś się anulował, poddał lub zamilkł, to nie jest miłość. To dominacja przebrana za troskę. A niewiele ran boli tak, jak zdrada, bo buduje się ją na zaufaniu. Zdrada nie wchodzi z hukiem. Przychodzi powoli. Siada przy stole. Dzieli się tajemnicami. I rani chłodem.
Najgłębsze oszustwo nie przychodzi z zewnątrz. Pochodzi od tych, których nazywasz przyjaciółmi, rodziną, miłością. Wtedy czujesz się zagubiony, między wiarą a rzeczywistością. Ale celem bólu nie jest uczynić cię twardym, ale przebudzonym. Duchowe rozeznanie zaczyna się przed dowodem. Rodzi się w niewidzialnym, tam, gdzie toczą się prawdziwe bitwy. Zwiedzenie nie zrodziło się w ciemności. Zaczęło się w blasku. Lucyfer nie był potworem, lecz pięknym stworzeniem. Stworzonym z celem. Ale to pycha zasiała nasienie buntu. Nie zniszczył nieba siłą. Zainfekował je wątpliwościami. I nie spadł sam, pociągnął innych. To właśnie schemat. Oszustwo przychodzi piękne, pociągające i niszczy bez pośpiechu. Pierwsze kłamstwo zapisane w Biblii nie zaprzeczało Bogu. Zniekształciło Jego słowa. Wąż nie krzyczał. Szeptał. Sprawiał, że wątpliwość wydawała się uzasadniona. Tak działa zwiedzenie. Nie jako konfrontacja, ale jako subtelne zniekształcenie. Nie przedstawia się jako błąd, lecz jako alternatywa. Używa fragmentów prawdy, by ukryć truciznę. A jako ludzie mamy tendencję do wierzenia w to, co nas uszczęśliwia. Tłumimy znaki ostrzegawcze, ignorujemy niepokój, zagłuszamy głos ducha, usprawiedliwiając wszystko jako przesadę. Ale słowo uczy, badajcie wszystko, zachowujcie to, co dobre, i unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Nie chodzi o życie w podejrzliwości, ale o życie w przebudzeniu. Serce bywa zwodnicze, dlatego musi być strzeżone. Rozeznanie to nie osądzanie. To ochrona. To mądrość zastosowana we właściwym czasie. Pewien młody człowiek opowiedział mi kiedyś o swoim duchowym liderze. Człowieku elokwentnym, podziwianym, szanowanym. Ale z czasem pochwały zamieniły się w wymagania. Rady, w szantaż. A kiedy się zorientował, był emocjonalnie zrujnowany. Nie wpadł w pułapkę, został do niej doprowadzony pięknymi słowami, bo wybrał zaufanie zamiast pytania. To prawdziwe ryzyko, pragnienie, by wierzyć. Chcemy widzieć to, co najlepsze. Ale prawdziwa miłość nie zaślepia. Ona objawia. Bóg nie odkrywa prawdy, by ranić, ale by ratować. Czasem Bóg pokazuje ci prawdę o kimś nie po to, by zniszczyć twoje uczucia, ale by ocalić twoją przyszłość. Bo zwiedzenie nie zawsze ma gorzki smak. Często smakuje jak węż. Dlatego tak ważne jest, by opierać się na prawdzie, a nie na uczuciach. Paweł ostrzegał Kościół. Spośród was powstaną tacy, którzy przekręcą prawdę, by pociągnąć za sobą uczniów.
Atak nie zawsze przychodzi z zewnątrz. Czasem zaczyna się w środku. Dlatego wierność prawdzie musi być silniejsza niż lojalność wobec pozorów. Kochaj jasność bardziej niż towarzystwo. Bo to nie słowa ludzi utrzymują twoją drogę, ale Boże prowadzenie. Jeśli kochasz kogoś, ale coś w tobie bije na alarm, nie obwiniaj się. Ale też nie ignoruj. Módl się. Obserwuj. Proś Ducha Świętego, by wyprowadził na światło to, co wciąż ukryte. Bo On obiecał, nic nie pozostanie w ukryciu na zawsze. Duchowy dyskomfort to nie paranoja. To wrażliwość. Są ludzie, którzy zmieniają atmosferę bez słów. Wchodzą, a powietrze gęstnieje. Z zewnątrz wszystko wygląda normalnie. Są uprzejmi, mili, nawet duchowi. Ale coś w tobie się zamyka. Słuchaj tego. Niebo szepcze, gdy świat krzyczy. Czujność to niepodejrzliwość. To rodzaj wiary, który chroni. Jezus nas ostrzegł, czuwajcie i módlcie się. Bo pokusa rzadko przychodzi jako zagrożenie. Często przybiera postać okazji, czułości, zrozumienia. W tym świecie, gdzie blask zwodzi, a prawda jest zagłuszana, trzeba widzieć więcej niż oczy pokazują. Trzeba mieć serce, które kocha prawdę bardziej niż jakiekolwiek piękne uczucie. Zachowania manipulacyjne, nawet te najbardziej subtelne, jeśli je ignorujesz, niszczą twoją więź z Bogiem i twoje zdrowie emocjonalne. Są tacy, którzy używają wiary jako narzędzia kontroli. Którzy mówią w imieniu Boga, ale skrywają pokręcone intencje. Jeśli czyjeś słowa nie zgadzają się z czynami, jeśli duchowość przykrywa przemoc, oddal się. Tam, gdzie jest spójność, tam jest prawda. Gdzie rządzi sprzeczność, tam jest zagrożenie. Ci, którzy przyspieszają intymność, przekręcają fakty i sprawiają, że wątpisz we własną trzeźwość, nie noszą światła. Oni tylko nauczyli się je naśladować. A gdy Duch Święty zapala światło, nie robi tego, by cię przestraszyć, ale by cię ochronić. Kiedy Bóg coś objawia, robi to, by przygotować. Objawienie to początek wyboru, zadowalać ludzi czy chronić pokój, który niebo złożyło w tobie. Przebaczyć to nie znaczy milczeć. To znaczy puścić ciężar i iść dalej z jasnością. A nawet jeśli to oddali cię od kogoś, wiedz, Bóg zawsze zastępuje to, co zabiera, czymś lepszym. Jeśli coś właśnie poruszyło twoje wnętrze, jeśli pojawiły się wspomnienia, emocje, to Bóg dotyka twojej duszy. Zostajesz przestawiony. Z nowym spojrzeniem, nowym rozeznaniem i większą odpowiedzialnością. Nie jesteś już tą samą osobą, którą byłeś przed tą lekturą. Otrzymałeś światło. Teraz czas na decyzję, chronić tę jasność czy wrócić do wygodnego cienia. Jeśli to przesłanie poruszyło twój duch, napisz w komentarzu, przyjmuję tę jasność.
I podziel się nim z kimś, kto również potrzebuje się obudzić. Niebo woła cię, byś żył z mądrością, prawdą i autorytetem. A jeśli pozwolisz, chcę towarzyszyć ci dalej w tej drodze. Bo każdy krok z Bogiem to krok pewny.